Cześć, mam na imię Zuzia i jestem studentką pierwszego roku Technologii Energii Odnawialnej na Wydziale Inżynierii Produkcji S G G W. Wybrałam ten kierunek ze względu na jego bardzo przyszłościowy charakter oraz ze względu na fakt, że specjaliści z dziedziny energetyki z czasem będą coraz bardziej potrzebni. Żeby studiować na tym kierunku razem ze mną, na maturze musisz zdawać rozszerzenie z jednego z tych trzech przedmiotów: matematyka, chemia albo fizyka. A żeby zachęcić Cię jeszcze bardziej do studiowania na tym kierunku, trochę więcej opowiedzą o nim moi przyjaciele.
Herzlich willkommen auf der Fakultät für Fertigungstechnik. Witam serdecznie na Wydziale Inżynierii Produkcji Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Nazywam się Jakob i urodziłem się w Austrii, gdzie spędziłem większość mojego życia i której jestem obywatelem. Po zdaniu matury miałem możliwość studiowania w całej Europie, a wybrałem S G G W, a konkretnie kierunek Technologie Energii Odnawialnych. A dlaczego? To Wam teraz pokażę. Moim marzeniem od zawsze było zostać inżynierem, który zmieni świat. Dziś już chyba nikt nie ma wątpliwości co do tego, że musimy dbać o naszą planetę i pozyskiwać energię z alternatywnych źródeł. To nasza przyszłość. Jesteście ciekawi, skąd ten wykrzyknik na tych drzwiach? To właśnie w tym laboratorium są prowadzone badania nad alternatywnymi paliwami przyszłości.
Czy wiecie, że biogaz można wytworzyć nawet z gumy do żucia? Znajdujemy się w laboratorium produkcji biogazu, gdzie badamy wydajność i dynamikę wytwarzania biogazu z różnych substratów. Biogaz jest paliwem przyszłości. Ja nazywam się Paweł Triarski, studiowałem na Wydziale Inżynierii i Produkcji na kierunku Technologii Energii Odnawialnej. Swoją przyszłość związałem z nauką. Teraz kontynuuję badania na doktoracie w Szkole Doktorskiej S G G W. W laboratorium prowadzimy prace badawcze, realizujemy badania dla firm zewnętrznych, studenci prowadzą badania do swoich prac dyplomowych. Biogaz jest odnawialną alternatywą dla gazu ziemnego. Zarówno biogaz, jak i gaz ziemny składają się w większości z metanu, który jest paliwem i substratem dla przemysłu chemicznego. No tylko biogaz jest tym przyszłościowym odnawialnym paliwem. Serdecznie polecam.
Jeśli masz w sobie żyłkę wynalazcy, to musisz dołączyć do koła naukowego działającego na naszym wydziale.
Czy wiecie, że energię elektryczną można produkować przy użyciu bakterii? Takimi właśnie innowacyjnymi projektami zajmujemy się w naszym kole naukowym we współpracy z innymi kołami naukowymi z naszej uczelni. Jestem Karolina i jestem studentką drugiego roku Technologii Energii Odnawialnej. Wybrałam ten kierunek, żeby na studiach móc rozwijać swoje zainteresowania związane z inżynierią i energią odnawialną.
Na naszym wydziale najbardziej cenię sobie podejście kadry dydaktycznej, która jest zawsze chętna rozszerzyć interesujące studentów zagadnienia. Studenci, którzy wykonają interesujące projekty, mają możliwość prezentowania ich na piknikach naukowych oraz brania udziału w konkursach.
U nas na W I P najbardziej liczy się praktyka. Program studiów konsultowany jest z otoczeniem społeczno-gospodarczym i już na studiach mamy do czynienia z najnowszymi technologiami.
To, co mnie najbardziej podoba się na tym kierunku, to to, że zajęcia praktyczne prowadzone są przez przedstawicieli firm, które są liderami branży O Z E, oraz to, że możemy odbywać tam praktyki.
W S G G W studiują ludzie z całego świata. Jeśli masz ochotę wyjechać do jednej z naszych partnerskich europejskich uczelni, to polecam skorzystanie z programu Erasmus.
Cześć, jestem Zuzia, jestem studentką pierwszego roku Technologii Energii Odnawialnych. Trafiłam na ten kierunek z przypadku, lecz jestem nim bardzo zadowolona. Mamy bardzo zgraną ekipę na kierunku oraz wykładowcy są bardzo mili i przyjaźni studentom. Zajęcia są dla nas przyjemnością, a nie koniecznością. Na przykład za mną widać aparaturę pomiarową podłączoną do systemów fotowoltaicznych, na których widać, że mimo iż jest dzisiaj pochmurno, panele nadal produkują prąd.
Cześć, nazywamy się Piotr i Tomasz i jesteśmy absolwentami kierunków zarządzanie inżynieria produkcji
I technologie energii odnawialnej.
Razem z naszym trzecim wspólnikiem Michałem od dwa tysiące trzynastego roku tworzymy firmę Bizon Energy, czyli już od dziesięciu lat realizujemy instalacje oparte o systemy fotowoltaiczne, magazyny energii, stacje ładowania.
I już niedługo pompy ciepła.
Zatrudniamy blisko trzydzieści osób i w naszym portfolio możemy się już pochwalić takimi realizacjami jak dla P K O Banku Polskiego, C D Projektu, Agory czy też Totalizatora Sportowego.
W naszej codziennej pracy wykorzystujemy inżynierskie doświadczenie, które jest podstawą do wykonania rzetelnych i bezpiecznych projektów.
Zachęcamy do zapisywania się na kierunek technologii energii odnawialnej.
Cały czas jesteśmy teraz w sezonie grzewczym, co znaczy, że wielu osobom spędza sen z powiek temat prądu i gazu, które są w tym momencie bardzo drogie i wiemy, że wiele osób zastanawia się nad jakimiś alternatywnymi źródłami ogrzania domów. Posłuchajcie więc wykładu naukowców naszego wydziału na temat fotowoltaiki i pomp ciepła.
Studenci przedstawili różne formy pozyskiwania energii. Właśnie stoimy przy dwóch formach pozyskiwania energii słonecznej. Są tutaj kolektory płaskie, cieczowe oraz, oraz rurowe oraz panele fotowoltaiczne. Kolektory słoneczne służą do, do przygotowania ciepłej wody użytkowej.
A jak to się sprawdza w zimie, to przygotowanie wody ciepłej?
Zimą ta efektywność jest dosyć niska i potrzebne jest dodatkowe źródło pozyskiwania energii słonecznej.
Jeżeli chodzi natomiast o przygotowanie ciepłej wody użytkowej od marca do października, poradzą sobie doskonale, jeżeli chodzi o typowe gospodarstwo domowe.
A jak to wypada procentowo w ciągu całego roku?
Procentowo w ciągu całego roku przy typowym gospodarstwie domowym efektywność pozyskiwania ciepłej wody użytkowej wynosi około czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Jeżeli mówimy natomiast o ośrodkach letniskowych czy kolonijnych, ta efektywność może być zdecydowanie wyższa i w okresie letnim sięgnąć nawet osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent.
A te czarne panele trochę są inne.
Te panele to są panele fotowoltaiczne. Służą do generacji prądu, czyli pozyskiwania energii elektrycznej do zaspokojenia potrzeb typowego gospodarstwa domowego lub przedsiębiorstwa.
Dobrze, a czy instalacje te fotowoltaiczne są całkowicie bezpieczne?
Instalacje fotowoltaiczne to system, który jest pod napięciem, czyli nie jest to bezpieczny system, jednak przy odpowiednim zaprojektowaniu i właściwym montażu pozwala osiągnąć bezpieczeństwo eksploatacji tego systemu.
Czyli firmy, które dokonują montażu, muszą, muszą zatrudniać odpowiednich specjalistów?
Tak, otóż to, odpowiedni specjaliści po wykształceniu dotyczącym technologii energii odnawialnych mogą mieć uprawnienia Urzędu Dozoru Technicznego na instalatora systemów fotowoltaicznych, jak i innych technologii energii odnawialnych.
A czy nasi studenci y, mogą takie uprawnienia utrzymać?
Naturalnie, wszyscy nasi absolwenci posiadają takie uprawnienia po zakończonych studiach. Są to specjaliści najwyższej klasy.
Wiele osób zastanawia się, czy instalacje fotowoltaiczne potrafią zaspokoić nasze potrzeby energetyczne zaopatrzenia w energię elektryczną nocą, jak, światło, jak słońce nie świeci, czy też zimą, gdy są dni pochmurne i słońca jest bardzo mało.
Jeżeli chodzi o system fotowoltaiczny i pracę tego systemu w ciągu roku, faktycznie zimą mamy niski uzysk energetyczny z takiego systemu, a latem dosyć duży. Odpowiednie zaprojektowanie systemu pozwala nam na to, aby nadwyżki energii wyprodukowanej latem wysłać do sieci elektroenergetycznej, a zimą te nadwyżki odpowiednio odebrać. Pełną autonomiczność takiego systemu zapewni również magazyn energii, na który obecnie mamy coraz więcej dotacji.
A czy można zaprojektować instalację fotowoltaiczną w taki sposób, żeby w ogóle nie płacić za energię elektryczną?
Jak najbardziej jest to możliwe, jeżeli chodzi o optymalny dobór komponentów systemu, o czym również uczymy naszych studentów na technologiach energii odnawialnej.
Mówiliśmy ostatnio o pozyskiwaniu energii elektrycznej, ale znacznie więcej energii potrzeba do ogrzewania mieszkań. Teraz mamy problemy z dostępem do węgla, ceny tych nośników energii bardzo wzrosły. Co możemy tutaj powiedzieć na ten temat?
Myślę, że jeżeli chodzi o ogrzewanie pomieszczeń, przyszłością może być rozwiązanie dotyczące pompy ciepła. E, tak jak Pan powiedział, oczywiście musimy odchodzić od paliw kopalnych i przestawiać się na bardziej ekologiczne źródła energii, o czym uczymy naszych studentów. W zakresie programu studiów mamy przedmioty dotyczące pomp ciepła, instalacji geotermicznych, przetwarzania i akumulacji energii oraz ogrzewnictwa, wentylacji i klimatyzacji. Tutaj obok widzimy pierwszy, na pierwszy rzut oka niepozorne urządzenie, które jest jednostką zewnętrzną pompy ciepła. Pompa ciepła może posłużyć do ogrzewania domu jednorodzinnego albo wielorodzinnego.
A czy y, ma jakieś szersze formy działania, inne formy działania, na przykład y, poza ogrzewaniem zimą także dokonywać y, ochładzania tych pomieszczeń latem?
Jak najbardziej pompa ciepła może pracować w trybie rewersyjnym i służyć jako klimatyzacja latem. Yy, Pobiera wtedy ciepło z pomieszczenia i wyprowadza je na zewnątrz właśnie tym urządzeniem, które tutaj widzimy.
Czyli działa tak jak klimatyzacja w samochodzie.
Tak, otóż to.
Byliśmy na zewnątrz i widzieliśmy tą niepozorną jednostkę zewnętrzną, a tu jesteśmy w sercu y, i widzimy tutaj samo serce pompy ciepła, czyli tę główną część pompy ciepła, która dokonuje transformacji energii, pobierając ją z zewnątrz i dostarczając do, do, do wnętrza budynku. Tak naprawdę ta pompa ciepła działa tak jak każda lodówka, którą każdy ma w domu i lodówka zabiera ciepło z wnętrza swojego, tam gdzie mamy te produkty zmagazynowane i oddaje je na zewnątrz. Natomiast pompa ciepła pobiera energię z zewnątrz i dostarcza ją do budynku. Ale to jest ciepło niskotemperaturowe. Czy potrafimy tak zbudować system grzewczy, żeby w mieszkaniu było ciepło?
Pewnie możemy. Jak Państwo wiedzą, w budynkach takich, które są użytkowane na bieżąco, czyli tych budynkach starszego typu, mamy użytkowane kaloryfery ścienne, czyli tak kolokwialnie rzecz ujmując ogrzewanie wysokotemperaturowe. Przy pompie ciepła musimy pamiętać o tym, iż można zastosować ją w nowoczesnych budynkach i mamy tutaj źródło niskotemperaturowe. Może to być wielkopowierzchniowe ogrzewanie podłogowe, czyli ułożone na całej powierzchni podłogi orurowanie, które ma czynnik niskotemperaturowy o temperaturze około trzydziestu stopni i to zdecydowanie wystarczy na podgrzanie, na ogrzanie pomieszczenia, takim jakim jest dom jednorodzinny czy jakieś większe pomieszczenie.
Ale to tylko w nowych budynkach.
Tak, tylko w nowych budynkach.
Takich, które są przystosowane do tego, żeby ogrzewać powierzchnię całą tymi, tymi, tym ogrzewaniem podłogowym.
Tak, tak, otóż to. Możemy wykorzystać jedynie w nowym budownictwie.
No ale pompa ciepła potrzebuje do pracy sporo energii elektrycznej.
Otóż to, jeżeli chodzi o pracę pompy ciepła, zapotrzebowanie na energię elektryczną jest dosyć wysokie i możemy połączyć takie źródło z systemem fotowoltaicznym chociażby.
Czy to taki system sobie poradzi z zasilaniem takiej pompy ciepła w zimie, w lecie?
Jeżeli chodzi o system fotowoltaiczny, jak najbardziej może poradzić sobie z zasilaniem takiej pompy ciepła. Najlepiej, aby został doposażony w magazyn energii i wtedy taki system może być samowystarczalny. Jeżeli chodzi o budynki, które są nowym, nowymi budynkami i są projektowane pod kątem samowystarczalności energetycznej, mogą być bezkosztowe.
Czy to znaczy, że możemy nie płacić za energię elektryczną w ogóle w ciągu roku?
Może tak być, może zaistnieć taka sytuacja, jeżeli odpowiednio zaprojektujemy taki system hybrydowy. Jeżeli chodzi o mm, odpowiedni projekt, na rynku potrzebni są specjaliści, którzy to wykonają, a nasi studenci, którzy y, uczą się o hybrydowych systemach energetycznych czy zarządzaniu energetyką lokalną, posiadają takie kwalifikacje.
Czyli potrafią obliczyć tak instalację, zaprojektować tak instalację, żeby ona była samowystarczalna energetycznie?
Tak, otóż to.